Witajcie widzowie. Dzisiaj razem z Maxiem, może go kojarzycie z łowców. Siema. Siema Maxiu.
Siema.
Dzisiaj będziemy kontynuować nasz survival. Tylko najpierw w zeszłym odcinku zapomniałam wziąć mapy skarbów z tej łódki. Czekaj Max, tutaj.
Okej.
To ja popłynę. Max, ja tam płynę.
Okej.
Gdzie jest to wejście? Nie wiem, czy pamiętacie widzowie, ale byliśmy tam. Jest mapa skarbów. Teraz szybko na górę. Bo mam mało bąbelków, a nie chcę umrzeć. Au, au, au. A, siema. Wyjdź Max z łódki, żebym mógł ja wejść pierwszy. I ja będę prowadził. Właśnie.
Jestem.
Jesteś?
No.
Daleko jest trochę ten skarb. Ale cóż, co to dla nas? Włożę ją sobie do drugiej rączki.
Nie widzę jej.
Bo ja mam mapę. I teraz wystarczy kierować się tam. Płyniemy. Płyniemy po ciebie, skarbie. To może chwilę potrwać. Trochę ta mapa. Płyniemy sobie. O! Na mapie też odkrywamy ląd. Lądy sobie szybko odkryjemy. Już odkryliśmy bardzo dużo. Dobra, teraz tam płyniemy.
Nudno mi trochę.
No cóż, musimy tam dopłynąć, żeby mieć skarby.
Zobacz, gdzie ja pokazuję.
Już.
Tam musimy płynąć.
Pokazujesz tam. Dziwne. I przy okazji, kiedyś sobie zmieniłem niedawno skina. Dobra, zmienimy trochę kierunek. Musimy tam do lądu dotrzeć.
O, już niedaleko.
Oj tak, już niedaleko. Już widać ląd.
No.
Podpłyniemy sobie tu.
A ja widzę ledwo co ląd. O, już pojawiły się rzeczy.
Wysiadamy.
No. A na początku dasz mi rzeczy?
Gdzie? Dobra.
Dasz mi rzeczy.
Na początku popłyńmy. Choć zobaczę, czy mam jakieś stare.
No tak.
Nie, niestety.
Chodź. Chodź, Oski.
Idziemy.
Gdzie?
Tędy.
Okej, no to idę za tobą.
Mam cię też na mapie. Jak coś.
Jak to?
No.
Pokaż.
Mam cię na mapie.
Pokaż.
Tylko musimy się oddalić, bo tak to będzie widać, jakbyśmy byli w jednym miejscu.
Widzę, widzę.
No, ty jesteś niebieski. Jak tu wejść na tą górkę? Dobra. Najpierw musimy tu wejść. Dobrze, ja wchodzę tu. Już jestem w...
Ja jestem na górze.
A ja jeszcze nie. Dobre, dobre przejście. I za mną. Skarb już tuż, tuż.
Lecę za tobą.
I skarb powinien być gdzieś... Jeszcze tędy przejdziemy. Gdzieś w tym miejscu.
Gdzie?
Zrobię ci szybkie narzędzia. Zrobię ci szybki kilof, żebyśmy mogli razem kopać.
Okej, daj mi kifol.
Masz.
Daj. O, dzięki za kifol.
I kopiemy w tym miejscu. Ja będę kopał tu.
Ja tu. Ja będę się kopał w dół i na bok. Dobrze się kopę?
Być może tak. Czekaj. Czekaj. Według moich obliczeń to powinno być gdzieś tu. Boże, pochodni to ja nie mam? Całe szczęście mam.
To się tu rozjaśniło.
Skarb może być już tuż, tuż.
Za niedługo się skończy kifol.
Dobra, postawię pochodnie.
Może niżej?
Ja schodzę, ja jestem już bardzo nisko. W szukaniu skarbów są problemy, że jest za dużo miejsc, gdzie można być.
Jezu, gdzie ty już jesteś?
Widzisz, gdzie...
Przydałoby się zrobić pochodnie.
Zobaczę, czy mam węgla. Mam węgiel, dobra. Jeszcze mogę zrobić 4 pochodnie.
Kopę się w dół.
Masz. Mam światło. Gdzieś tu powinien być skarb. Gdzieś pod nami, ja to czuję. Mam miedź jeszcze.
Pod nami.
Aha, miedź wykopałem. Ale na co mi jakaś głupia miedź?
Oskar.
Jeszcze sprawdźmy nad nami.
Czekaj. Gdzieś nade mną musi być.
Raczej pod.
Nad albo pod.
Odejdź, Max, ja tam podbuduję się.
Ja się podbuduję.
Nie, ja się podbuduję.
Ej, ale ja mogę tam wykopać dalej. A nie, już nie.
I ja tam sobie
A ja się kopę w dół.
O. I ja tam kopię.
Ej, skąd tu się wziął dirt?
Ej, i skąd się wzięła noc?
Potrzebuję pochodni.
Więc tu nie będzie. Już się burza. Bo uwaga, bo schodzę. Ciekawe. Gdzieś pod nami jest skarb.
Czekaj. Rusz się na sam środeczek X-a.
To musi być gdzieś tu. Odsuń się, ja tu będę kopał.
Ale skąd tu się wzięła ziemia?
O ty, woda!
Ej, skąd tu się wzięła ziemia?
Mam wodę. Pod którą jest magma.
Mi się prawie skończył ten kifol.
Max, odejdź stąd, bo ja teraz wydostać się nie mogę. No fajnie.
Mi się kończy kifol.
O. Dobrze.
Kopię się w dół bardziej jeszcze.
A ja... Ech. Nie no, tutaj nigdzie... Co za... Pech. Nie, to gdzieś...
Skończył mi się kifol.
To gdzieś musi być tu.
Kop się w dół, a ja muszę jakoś wrócić na górę, zrobić sobie nowy kifol. Idę sobie zrobić nowy kifol.
Mhm. To na...
Ale z czego? Niestety muszę zburzyć pochodnię jedną.
O, mam krzemień. Dobrze.
Ej, deszcz pada!
Deszcz pada?
No, deszcz pada. O, zrobię sobie...
Max, no bo ja tutaj nie mam światła.
Nie mam patyków!
A ja nie mam światła i teraz nie mam jak się wydostać na powierzchnię.
Masz przecież pochodnie.
Och.
Muszę skopać 3 kawałki.
O, dobrze, że mam tyle desek.
Teraz wychodzę na górę.
Zmniejsz na słoneczną pogodę.
Kiedy się stąd wydostanę? To bez sensu. To rzeczywiście trochę pada. No cóż, widzowie. Jednak nie znajdziemy skarbów.
A skąd ty to wiesz?
Bo już kopaliśmy bardzo głęboko. I nic.
Ale może głębiej jest.
Ja już nie kopę, to jest wyczerpujące.
Ja idę kopać moim kamiennym kifonem.
No to sobie idę, ja tutaj popatrzę, co mamy w okolicy.
A dasz mi tą mapę, żeby mi było łatwiej?
Nie. Moja mapa.
O,
Dzięki niej wiem, gdzie ty jesteś.
schodzę w dół.
Więc mogę cię pilnować.
Schodzę w dół jakby co.
To jest ten kanion, widzowie, co był w poprzednim odcinku, może pamiętacie. Tam jest chyba to, o czym marzyłem.
Mam dwie pochodnie.
Ta mapa ma mały zasięg. Nie mam jakichś kartek papieru? Dobrze, mam kartki papieru. To się powiększy mapę. Mam stół kartograficzny może? Nie no. W jakiejś wiosce muszę znaleźć stół kartograficzny.
Patrz. Wpadłem do wody! Szybko muszę się z niej wydostać. Oskar, zepnij, tepnij!
Okej.
Nie. Nie. Jednak nie znajdę tego skarbu.
No. Ciekawe okolice mamy.
No.
Cóż, to chyba możemy wyrzucić tą mapę do wody. Nie?
Czekaj, Oskar, jakbyś mi dał tą mapę. A, Oskar, a może skarby są gdzieś o wiele głębiej?
Jeśli są głębiej, to ja już ich nie chcę.
Aha.
Tepam się do ciebie i idę po moje itemy.
Czemu tam zeskoczyłeś?
To edgy, nice. Nie wiem, gdzie są. Tam na dole?
Ja tam powoli schodzę.
A ja do wody. Nie, i nie zbieraj moich, nie zeskakuj tu, żebyś mi nie zabrał itemków, okej?
Okej. Teraz ty się tam jakoś podbuduj. A ja sobie zrobię w tym czasie itemki. Tylko gdzie crafting? Zebrałeś crafting?
Tak. Jest w moim ekwipunku.
Oj nie. Nie.
A teraz muszę jeszcze raz sobie patrzeć.
Dlaczego nie mogę zrobić?
No, nie ma już tutaj niczego. Dobra, Max. Zeskakuj byle nie do łódki. Bo się zabijesz, jeśli wskoczysz do łódki.
Jak to?
No. Do wody wskocz.
Tylko muszę odpowiednio wymierzyć.
Widzę twój nick.
Odpowiednio wymierzam?
Skacz! Leć, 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 leć! Brawo, brawo! Brawo! I teraz zapraszam do łódki.
Tuż, tuż koło. Tuż obok.
Zapraszam do łódki. Idziemy tutaj na te wielkie klify. Sprawdzę tylko, uporządkuję sobie itemki. Dobrze, mam wszystko. Widzisz, niezłe klify, nie? To dopiero cave'iory.
Idziemy tam?
Sprawdzę tylko w ustawieniach świata, czy to jest pokojowy. Pokojowy, świetnie.
Lećmy. Patrz, co robię.
Hmm? Aha. <laughs> Okej. Ja sobie zmieniłem mojego skina. Nie wiem, czy zauważyliście, widzowie.
Ja zauważyłam, ale ja nie jestem widzem.
No, odejdź stąd.
Pomogłam ci.
Teraz się, masz bloki.
Ja mam bloki.
To się...
I mam jednego węgla.
Git, a ja tutaj wykopię trochę węgla, żeby mieć, wiesz, więcej.
Ja zrobię 4 pochodnie. Mam 4 pochodnie.
Fajnie. Ja zrobię...
Wchodzimy na górę?
Co?
Wchodzimy na górę?
No tak, do tego cave'a. Masz...
Tylko gdy... O, jestem już blisko cave'a.
A ja zrobię...
Będę czekał przy wejściu do cave'a. O Jezu, tu jest mega ciemno.
To czekaj przy tym wejściu, a ja tu wykopię jeszcze trochę węgla.
Tylko postawię tu kilka pochodni.
Ja mam już 5. level.
Kilka pochodni postawiłem.
Mhm. A ja robię jeszcze troszkę pochodni i do ciebie idę.
O! A ja tu sobie...
44 wystarczą.
A ja tu zbiorę węgla. Ja tutaj jakby co to już kopę.
Gdzie ten? Tu.
Ja kopę węgla.
Dobra.
Postawisz tu więcej pochodni.
Nie, ja idę szukać.
Gdzie ty jesteś? Ja tam jesteś. Dlaczego tu postawiasz 3 pochodnie?
Niechcący mi się postawiło. Ciekawe.
Chodź dalej.
Tam widać lawę.
Dawaj. No widać lawę, widać.
O, a tu widać żelazo. Sprawdzę, czy...
Postaw pochodnie.
Dobrze. Nie, drewnianym się nie kopie. A, masz kamienny.
No?
Potem mi dasz to żelazo. Bo potrzebuję lepszego kilofu.
Mam 4 żelaza.
Poproszę.
Proszę.
Nie.
Masz?
Mam. To co, idziemy dalej?
Mam prawie całkiem puste. Zrobię kolejne pochodnie.
Panie, a ja trochę tutaj jeszcze poszukam.
Mam więcej pochodni. Idę do ciebie, Oski.
To jeszcze trochę poszperam.
Ja bym ci proponował iść na dół. Chodź, Oskar.
Chodźmy do tej lawy.
Oki.
Może będą diaksy. Ale to potrzebuję żelaznego kilofu.
No.
Uwaga, bo tu mamy coś, niebezpieczeństwo w spadku.
Co? No. Widzę.
Jest lawa. O kurczę. Trochę niebezpiecznie. Cóż, nie klep mnie, Max, kiedy będę budował most.
Okej.
Bo jeśli mnie klepiesz, to ja cię...
A ja będę rozstawiał pochodnie za tobą.
Bo jeśli spadnę i się zabiję, to ja cię zabiję komendą.
Stawiam pochodnie.
To dobrze. O.
Niedaleko do lawy.
Masz, mamy więcej przestrzeni.
Jak ci się skończą bloki, to jakby co, to mam jeszcze 5. To jakby co, mam 50.
Stawiaj! Ciemno jest.
Jakby co, to mam jeszcze 59 bloków.
Boże, tam jest ta lawa.
Wykopię tego węgla, jeśli mogę.
Możesz, możesz.
Mam tego węgla. Na razie nie kop dalej. Nie stawiaj dalej. O. Idź dalej.
A ja to stawię.
Pochodnia.
Zostało mi 9 pochodni.
Mhm.
I 59 bloków. Nie 59, tylko 58.
Postawię. Jest! Wreszcie doczekaliśmy się. Dobrze.
Teraz moja kolej. Lecę. Oskar, czekaj!
Hmm? Ja to już tu postawię po...
Upsik! Oski, nie wiem, gdzie jestem.
Ha? Masz pochodnie.
O.
O. Tędy.
Ja się podbuduję.
Ty jesteśmy na 47 poziomie, wiesz?
O.
Idziemy w dół.
No, dół lawy. Miedź. Głupia. Gdzie jesteś? Ej. Nie widzę cię, Oski.
Tu przeszedłem.
Ale widzę twój nick.
Tutaj! Tu, chodź.
Okej, widzę za tobą. Nie mogę. Uff.
Chodź, idziemy. Zostały mi dwie pochodnie.
A mi 5.
O kurczę.
Gdzie jesteś? Ej, mogę zrobić kilka pochodni. Jedną mogę zrobić. Nie, 8 mogę. Mama.
A ja już nie mam pochodni, daj mi.
Okej, zrzucam.
Gdzie?
No, już.
Gdzie są? O. Dobrze. Mam 13.
No, bo ci tyle dałem.
Dobrze, jest żelazo. Zbierz żelazo, a
Gdzie jest? A widzę.
ja tu będę szukał jeszcze różnych.
Tylko daj jedną pochodnię. Albo tu postaw. Postaw tu obok mnie jedną pochodnię.
Ja tu chodzę i szukam. A ty tam masz światło.
Idę do ciebie.
Nie, masz kopać żelazo.
Ale ja już skończyłam.
A, dobrze.
Jest noc.
Noc?
No.
Ciekawe to mamy...
Zmień na dzień.
Łupek! I ja już nie mam tego. Pochodni nie mam. Wracamy się po węgiel.
Wungiel.
Idziemy za pochodniami.
Ja idę zobaczyć, czy gdzieś nie ma węgla.
Jakbyś mnie szukał, to idź za pochodniami. To mnie w końcu znajdziesz. Jasne?
No.
To wiesz, gdzie... Którą drogą. No tam był nietoperek. Jak tam...
Podbuduj się.
Okej. Tu?
No. No i proszę, mamy E. E!
Ej.
No E. Nie.
Ej.
Nie. Ja idę wzdłuż pochodni jak coś.
Ja też. Na początku trochę węgla nie wykopałem.
No na początku był węgiel, idę tam.
Na sam początek idziesz?
Nie na aż sam początek.
Gdzie ty jesteś?
Na górze.
A? Gdzie? Nie widzę cię. A widzę cię już.
No! O kurczę.
Podbuduję się moimi blokami.
Boże. Ja też. Nie. Nie ma kilo.
A!
No. No czemu ja znowu spadłem? O, jest węgiel! Jest węgiel!
Jest? No to ja schodzę.
Ale tylko jeden.
Jeden. No to chociaż zrobimy 4 pochodnie.
A nie, jest kolejny. Dobra, ja już robię pochodnie, bo tu jest ciemno.
I tutaj jest lawa.
Mam. 8 pochodni mam.
Lawa.
Jest więcej, dobrze.
Jesteśmy na 40. Jestem na 45.
O, jeszcze więcej pochodni robię. Dobra, mam 19 pochodni.
Chodź na tu.
Dobrze. I tak, widzowie, idziemy dalej. Z powrotem. Zejdziemy sobie tą drogą oto.
A nie, to jest miedź, a nie żelazo.
No, a miedzi nie zbieramy, bo jest ble. Ale już doszliśmy do łupku, to jesteśmy bardzo głęboko. Niedługo powinny być diaksy. Nie?
No, jakby co, to mam 2 żelaza.
To fajnie.
Chodź tam na dół.
Ja cały czas idę w dół. Złoto!
Wykopię.
Ale jeszcze... Max, potrzebny żelazny kilof do złota.
I zrób sobie piec. Zrób sobie piec.
Ty, stara kopalnia jest!
Zrób sobie piec.
Na razie chodź do mnie. I chodź, podbudowujemy się.
Tu jest ciemno.
Wiem.
Postawisz pochodnie?
No, postawiłam. Moją ostatnią.
Jak to?
Tak. Masz to... Nie masz czubki węgla?
Nie, nie mam.
O, jest burza.
Ale za to mam 2 patyki.
Ech.
Po co się podbudowywali?
To ja zrobię nam
Co?
Na tyle sekund. O 2. Ding. Wystarczyło dać sobie efekt wideo.
Widzę żelazo.
Też. Au. Kopiemy żelazo. Dobra, ja zrobię rzeczywiście.
Lecę do żelaza.
Kop żelazo,
Żelazo w łupku.
ja robię piec. A nie, ja mam już piec. Ja już mam piec.
A tu jest. Jest jeszcze.
Dobra, ja przepalam to żelazo. Wkładaj do pieca.
Okej, gdzie jesteś? A widzę cię.
Boże, dobra, bo te dźwięki są straszące burzy. Widzowie ich nie słyszą, ale my słyszymy.
Widzę złoto!
Kiedy będę miał...
Idę kopać żelazo.
A ty, ile ja mam żelaza? Ja robię sobie kilof, żeby wykopać to złoto.
Mi też zrób.
Najpierw robię dla siebie, żeby...
A ja kopę tu tutaj więcej żelaza.
No. Fajnie, mam 2 złota.
I to żelazo jest moje.
Tam jest... Nie, to żelazo jest nasze.
Ale ja sobie z niego zrobię rzeczy.
Nie.
Oskar, ja tu wciąż kopę żelazo. Już, Oskar. Przepalę to żelazo.
To pal, ja mam już 3 złota.
Oskar, przepaliły ci się 3 żelaza.
Fajnie. Dołóż. Dokładaj.
Okej.
Cyk.
Przepalam paliwem. Patykiem.
A ja lecę po więcej żelaza i złota. Ty, dobry.
Oskar, potrzebuję więcej rozpałki.
Której dostaniesz za chwilę, bo ja tu kopię. Mam już tego dużo.
Mam jedną sztabkę.
Mhm.
Gdzie jesteś? A tam?
Podbudowuję się.
Oskar, masz kifol żelazny.
No mam. A co?
Ale zebrałeś to złoto.
Tak. O kurczę.
Oskar, widzę rudę redstone'a.
Na co nam?
A zresztą, no. Idę do ciebie, Oski.
A ja mam kopalnię!
Oko.
Starą.
Ło. Padłem do wody przypadkiem. Oskar, nie uwierzysz, co znalazłem.
Hmm? Co?
Chodź tu do... Patrz, patrz, Oski, patrz.
Idę do ciebie. No ta, ja znalazłem taką samą.
Żelazo!
Kopię, szukam. A.
Jezu, ile tego żelaza tu jest. Ile tego żelaza tutaj jest.
Boże, ja się uwięziłem w pajęczynie. Dobrze. Masz mostek.
Dzięki.
Chodź. Zabieramy rzeczy. Chociaż, wiesz co, Max?
Co?
Chyba będziemy musieli tam pójść w kolejnym odcinku.
Ale ja tam na chwilę pójdę.
Kończymy.
Ja tam szybko na chwilę pójdę.
Na dziś kończymy, Maksiu.
Ja tam szybko na chwilę pójdę.
Cóż, do zobaczenia, widzowie.
Czekaj!
No to pa, pa!